Trochę przypał, zobacz. Trochę zarwałem nockę i przespałem szóstą dziesięć. Pierwszy raz zaspałem. Żartowałem. Jest szósta dziesięć. I trzydziesty drugi dzień wyzwania. Wyzwania snajpera. To był prima aprilis drugiego kwietnia. Bo oglądacie moją rzeczywistość jutro, czyli moją wczorajszą. Back to the future.
Klunio chce sposować też.
Bohater drugoplanowy.
Też profilem stanąłeś, no jasne.
Wstań. Brawo, brawo. Dobra, próbujemy się zważyć. Dzisiaj plan jest taki, żeby przeżyć. Nie za wiele zrobimy, albo i wiele. Bo dzisiaj impreza. Mamy na blacie równo sto czternaście. sto czternaście kilo mamy. Widzicie, jak ten kica tu? Ja serio, mam ból nóg i ja patrzę na niego i mu zazdroszczę. Kurwa, jak kicają te, zobacz jak ładnie i go nie boli. Patrzcie, kurwa. O, tak. Robię sobie przeprosty. Bo mnie boli, kurwa, kupiłem z tej gumy. Masz po uszku. Mm. O, uje. Uj. Już, nie zaczepiam cię. Kluś jest strasznie honorowy, nie? On nie, nie odpuści ci. Jak go raz zaczepisz, to już ci da, nie da spokoju. Nie? To jest dobre i z kluskami. Będę to jadł, będę ja to zjadł, ja to będę go zjadł. To. Kurczę, dzisiaj jednak jest gorzej. Ja dziesięć minut się ubierałem teraz. I leżę i odpoczywam po tym ubieraniu się. Jest źle. Ciekawe, co dzień przyniesie. Żółte zęby na pewno. Idziemy na posiadówę z Alą do jej rodziny i patrzcie, jaką ja flachę biorę. <laughs> Helenę Zero, bo ani nie piję, ani nie pali, ani nie ćpię. Trochę brzydko, nie? Więc chociaż tą Helenę popiję sobie. Nawet swoją michę wziąłem.
Nie, mieliśmy ją dwa dni. Ja nigdy nie miałam.
Nie.
Jak strzela oczami tu.
Dawaj.
<laughs> Jak zerka. Jaka piękna jebalnia.
Co ona tam ma? Coś ma do jedzenia, tak?
Piękne łóżko, dwa na dwa.
Ma coś stan zapalny się zrobił i tyle, nie?
Tu jest w katalogu, a tutaj mamy oryginał. O, zdrowo, to jest musztardowy, tak? Musztardowy z oliwą. <laughs> Zdrowo! Jest zdrowo.
Ale powiedz, że to dzisiaj Micha Kamilu.
Tak, nie, to jest talerzyk. Za mamusię, za tatusia, za żonę, za Klusia.
Za mało. Nie, a jakie to dobre. Za mało mięsa.
Nie krytykuj!
Nie żartuję.
Jeszcze za teściową. Za mo- nie, za mojego pieska.
O, za mini!
O.
Na palce lizać!
Chodź, chodź, pokaż ci, jaki ma. <laughs> Nie spodziewałeś się, że... Dzisiaj było bardzo imprezowo rodzinnie, więc nie zdążyłem zrobić nic. Nic nie zrobiłem. A jest już godzina... O Jezu, późna, nie wiem, po jedenastej, więc wyszedłem na taki spacer, że dobić takie dziesięć tysięcy kroków, ale yy, nie wiem, czy to się uda. Patrzcie, kurna, wyszedł na mnie. Lis. Prędzej bym się spodziewał, że dostanę wpierdol od dresów niż od lisa.
Jak się woła do lisa? Wyszedł. Chciałem pozdrowić Straż Miejską, która musi mnie na kamerach śledzić. <laughs> Ciekawe, co sobie myślą. Ponad dziesięć tysięcy kroków zrobione, czyli to jest ponad sześć kilometrów. Czyli jedną aktywność mamy. Idę morsować pod prysznic. Kurna, jak paluchy wychodzą na tym telewizorze, ty. No ale taki film oglądam. I o, i czytam. Zdrowo jadłem. Czytałem. Wodę wypiłem. To można usunąć z listy, bo ja cały czas piję wodę, tylko wodę. I monsterki. Cześć.